Hej obywatele, Gminny Ośrodek Kultury w Stegnie przy współpracy z elbląskimi klasykami po raz czwarty zaprasza na największe wydarzenie motoryzacyjne w tym rejonie. Masz auto, motocykl lub inny pojazd, który rokiem produkcji nie przekracza 91? Nie czekaj, pakuj się i przyjeżdżaj na jedyne takie wczasy pod gruszą w Stegnie. Oczywiście pojazdy produkcji polskiej oraz na żółtych tablicach wjeżdżają bez ograniczeń wiekowych. Czwarty zlot klasycznych pojazdów odbywać się będzie w rodzinnej i swojskiej atmosferze wczasów pod gruszą, rodem z PRL-u. Królować więc będą koce, namioty oraz grille. Dodatkowo nie lada gratka dla wszystkich łasuchów. Najlepszą rybkę przygotuje sam Karol Okrasa. To wszystko przeczytałem z oficjalnych wiadomości organizatora, a jak będzie naprawdę? Zobaczmy sami. Do tych pięknych samochodów i motocykli przejdziemy już za moment, ale jeszcze jedna ważna informacja. Każdy z Was, kto wjeżdża na tą imprezę, dostaje taki pakiet startowy. Co my tu mamy? Jest plan zlotu, jest karta pojazdu, którym przyjeżdżamy, jest naklejka, jest długopis, jest voucher na żurek, jest breloczek połączony z otwieraczem, dwa w jednym oraz, co bardzo ważne, kupon do wielkiej gry, w której można wygrać bardzo cenne nagrody. Mała pomyłka, to nie jest dwa w jednym. Otwieracz, który służy również jako magnes, jest osobno. Wróćmy na moment jeszcze do tego pocket bike'a. Spójrzcie, jak to wygląda, jaką ktoś miał fantazję. Tuż obok marzenie wielu osób sprzed lat, czyli Opel Kadett. I to właśnie te samochody nas witają. Tu jest główne wejście, a tuż obok po prawej stronie mamy pojazdy ekipy elbląskie Klasyki, która, tak jak powiedziałem już wcześniej, jest organizatorem. Tą Hondę możecie kojarzyć, ona pojawiła już się na moim kanale. Idziemy dalej, po drugiej stronie wita nas wsk 175 S1 Sport, która jest na chodzie. Gdyby ktoś pytał, to i to je są umywalki jak najbardziej, a Warszawa dojechała. Kolejna Warszawa, ale jaka piękna rejestracja, na szczęście. Korweta również się pojawiła i to nie jedna, chociaż widzę, że ten egzemplarz akurat odjeżdża. Jest to C4, notabene rzadziej spotykana niż C3. O, zjeżdża się Ameryka pod postacią Buicka Skylark. Polonezów nie zabrakło i to zarówno tych starszych, jak i Caro. Ten z tego co widzę to jakaś wersja specjalna, Fake Taxi. Dookoła jest troszeczkę maluszków i to w różnych wersjach. Jest milicja, jest nawet cabrio, które wygląda naprawdę wyjątkowo. Ta linia drzwi, których nie ma, troszeczkę przypomina mi BMW Z1. Patrzcie, podziwiajcie, chociaż ciężko mi to mówić, gdyż pamiętam, zasiadając na kanapie tego czegoś zbierało mi się wręcz na wymioty, ale z zewnątrz, z dala można wrócić wspomnieniami. O, a z takiej syrenki mój tato z wujkiem sprzedawali lody w Lasku Złotoryjskim. A wśród całej tej polskiej motoryzacji zapodział się Mercedes SL. Coś takiego również ze Stanów Zjednoczonych kiedyś nagrywałem. A tutaj co przejeżdża? Ciągnik Zetor.
Najpierw trzeba opowiedzieć, najpierw trzeba
Motoryzacyjnej reprezentacji z NRD pod postacią Trabantów również nie zabrakło. Mamy klasyczne perełki z Francji pod postacią Citroena 2CV. Jest i również produkt ze Stanów Zjednoczonych, czyli Ford Crown Vic. Ale ciekawostka, spójrzcie na to, pomimo tego, że większość samochodów jest piękna, ładna i wymuskana, to trafiły tu również takie, które wyglądają, jakby wyjechały prosto z szopy. Przyznam, że jest to bardzo ciekawy sposób na posiadanie klasyka. To właśnie w tej formie widać wiek tego samochodu. Ale ładny komarek, mucha nie siada. A tutaj co mamy? Garść ciekawej niemieckiej motoryzacji. Audi V8 z silnikiem 3.6 oraz V8 z silnikiem 4.2. Jeżeli chcecie, aby któryś z tych egzemplarzy pojawił się u mnie na kanale, dajcie znać, wyrażając chęć w komentarzach. W kontekście wyposażenia mamy tutaj parę ciekawostek, jak na przykład fabryczny zestaw słuchawkowy. Gucio jest, a czy znajdziemy pszczółkę Maję? Ewentualnie taką amerykańską pod postacią Corvette C3. Wracając do kaszlaka, żeby przerobić go w taki sposób, trzeba mieć niebywałą fantazję i przyznaję, właściciel jest prawdziwym fanatykiem. Spójrzcie chociażby na te feleczki i wisienkę na torcie pod postacią kostki do gry. Słuchajcie, gdy słyszę nazwę Romet lub WSK, od razu w głowie mam jednoślady, a tutaj taka niespodzianka. Patrzcie, przyczepka produkcji WSK PZL Świdnik. O, Golf z felgami od Porsche. Kontynuując temat fanatyzmu, właściciel tego Fiata 125P również posiada tego typu tatuaż. Ale ładny kolorek, takiego maluszka w tej barwie mieli moi rodzice. Ale znalezisko Fiat 1500. Coś innego niż popularne 125P. SHLK M11. Mam taki model z 1965 roku, dodatkowo z owiewkami na nogi, ale w stanie 100-dolarskim można powiedzieć, gdyż stoi niejeżdżona już prawie od 20 lat. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Golfa 1 GTI. Tylko pytanie, oryginał czy podróbka? Zaglądając do środka, wygląda na to, że raczej oryginał. Dalej kolejna jedynka, tym razem w wersji Cabrio, Volkswageny Camperwageny, motocykle bardzo zabytkowe i stróże prawa w 125P. Jak widzicie, tych 125 czy maluchów, czy też polonezów jest tutaj naprawdę mnóstwo. Przejdę się troszeczkę dalej, zobaczymy, czy uda się znaleźć jakieś takie naprawdę wyjątkowe perełki. A teraz ankieta tego odcinka, którą wersję kolorystyczną Corvette C3 byście wybrali. Przejdźmy na chwilę do motocykli. Mamy tutaj MZ-ki, na przykład model TS, chociaż on już kiedyś wydawał mi się staroświecki, ja bardziej gustowałem w ETZ-ach. Marzeniem oczywiście była wersja 251E, a ja mogłem osobiście sobie pozwolić na 250, której na tym zlocie jeszcze nigdzie nie zauważyłem. Jak widać, są tutaj jeszcze CZ-y, jest parę WS-ek, Kobuz, miałem również Kobuza. Wracając do niemieckiej motoryzacji, czy chcielibyście zobaczyć na moim kanale tą serię 5E28? Ale sztosik, chociaż jak to ostatnio mówi się w Polsce, Ale kocur. Model XJS zaparkowany pośród polonezów i syrenek. W kontekście motoryzacji z NRD nie zabrakło oczywiście Wartburgów. Och, ale kąsek BMW Isetta. Cóż za piękne, małe, pocieszne autko. To wygląda świetnie z każdej perspektywy. Pora na przerywnik. Całe szczęście przyjechało tu również kilka aut amerykańskich sił zbrojnych i bardzo dobrze, gdyż mają one na wierzchu tabliczki znamionowe z numerem VIN. Jeżeli chcecie sprawdzić sobie numerek VIN w kontekście historii jakiegokolwiek samochodu, link do strony, z której korzystam, umieściłem w opisie pod filmem. Obok Isetty pojawiła się właśnie kolejna BMK, tym razem serii 02 o oznaczeniu 1602. Dwójka na końcu oznacza nadwozie dwudrzwiowe. O, zastawa! Mój sąsiad miał taką i wymienił potem na nowe Seicento. O tym Polonezie już prawie miałem nic nie mówić, ale gdy zobaczyłem, z jakim pieskiem przyjechał, pomyślałem, muszę poświęcić mu troszkę uwagi. Ciekawe, jak się wabi, pewnie tłoczek, a stołuje się dietą bogatą w żelazo. Zasłaniam znaczek i zgadujcie, co to jest. Zgadliście? Volkswagen 411. Ale oprzyrządowanie to on z sobą wozi całkiem konkretne. Obowiązkowo koraliki na fotelach i wlew paliwa prawie jak w Porsche z przodu po prawej stronie. A to E38 jak tutaj wjechało? Miały być tylko auta do 91 roku produkcji. Tak w ogóle to ta siódemka jest na sprzedaż. Cena? 30 tysięcy złotych. Ale piękna piątka. Ta biała była taka bardziej zwyczajna. Tutaj widzę, poczyniono takie typowe modyfikacje w stylu German Style. W takim stylu to można prosto z nadmorza do Wrocławia na Ultrace. Kultowe Passaty B5 są jeszcze zbyt młode na tego typu imprezy, ale B2 się załapała. Ulala, tutaj co mamy? Golfa dwójeczkę Country. Nagrywałem kiedyś odcinek z takim modelem, ale z egzemplarzem w dużo gorszym stanie, który w zasadzie nie jeździł, a i tak został sprzedany za 4000 euro. A tutaj mamy najprawdopodobniej najstarsze auto z lotu, Citroena z 1929 roku.
Wehikuł czasu w kategorii motocykla i samochodu.
Ale fajny pick-up i niebanalne feleczki. O, ten wariant kolorystyczny jest bliski mojemu sercu. Mam taki egzemplarz w rodzinie. O, syrena cabrio. Ale to by robiło kiedyś szok na ulicach. O kurcze, Supra MK4. A tutaj? Harley Davidson V-Rod. Nie wiem, czy wiecie, ale silnik do tego motocykla konstruowało Porsche. Ale to jest świetna impreza. Ja tutaj chodzę, zwiedzam, oglądam, rozmawiam z właścicielami tych samochodów i powiem, nie spodziewałem się takiej frekwencji. Jest naprawdę niesamowicie i na pewno przyjadę na kolejne edycje, jeżeli będę miał ku temu możliwość.
Jakby nieważne, kto czym przyjechał. Czy jest to samochód z okresu PRL-u, czy jest to przedwojnie, czy jest to amerykański sen, bo też widziałem jakieś krążowniki i czy super sportowe samochody.
Ważna jest pasja do motoryzacji.
A tak w ogóle, jeżeli przyjeżdżacie z dziećmi, to za darmo macie taki park rozrywki. Dla głodomorów wystawiono strefę cateringu i jak widać, całe szczęście kolejek nie ma. Ale piękny Citroen i nie chodzi tylko o barwę z zewnątrz, ale również wykończenie środka. Aż chciałby się dotknąć. Oto W114 tudzież W115. Elementem, który podoba mi się najbardziej w tym modelu, jest oczywiście kierownica. To jest wręcz dzieło sztuki. A tutaj w specjalnej strefie za barierkami znajduje się polskie Porsche. Egzemplarz bardzo znany z polskiego YouTube'a.
Wersja 3-litrowy silnik, który ma już lepszy blok, bez magnezu, nie koroduje.
Że to nie jest tak, że pan Henryk tutaj podklepie, tutaj pan Stefan polakieruje i że to jest samochód odbudowany.
No, jakbyś go nie dmuchnął, nie ma bata, nie zapaliłby.
I co? Ty go pierwszy znalazłeś? A, tam był!
To ty go poddałeś policji.
Ej, bo rozkojarzacie wszystkich, no. Już wygraliście!
Rozkojarzony pierwszy.
Widzę, że tu już wiele samochodów i motocykli odjeżdża. Nagrody zostały rozlosowane. Ostatni motorower wygrał los z numerem 1. Cóż za przypadek. Ja dziękuję organizatorowi za zorganizowanie tak fantastycznej imprezy. Polecam każdemu. Link do strony organizatora zamieściłem w opisie pod filmem. Tak więc śledźcie fanpage Elbląskich Klasyków, aby nie przegapić kolejnych tego typu imprez. Dziękuję bardzo i do zobaczenia na kolejnej z nich.